Okej, mamy odcinek pięćdziesiąty piąty Skibidi Toilet od K dwa B. Zapraszam ser... O kurde, kamera został zniszczony, ale poszło epicko na początek. Łapkę zostawcie, warto zawsze. O Jezu, to... Jezu, jakie uniki. To jest ten ninja? Powiedzmy, że to jest ninja cameraman. Okej, i co teraz? Boże, ale gościu jest brzydki. Ty! Tytan kamera zawsze się pojawia i zawsze da- jest afera. Dobra, ale go tu atakują. Patrz, jeszcze ogień. Jakie efekty specjalne. Tego jeszcze nie było. W ogóle to wygląda jak w prawdziwym życiu. A Tytan jest epicki. Wszystkich wy, wymłócił. A ten młot jest większy od niego trochę. <laughs> Tak śmiesznie to wygląda. O mój Boże, a to co to jest? Boże, to jest człowiek ten. Jak się nazywa? Żołądź? Czy jakoś tak można powiedzieć? Czy, czy jak się nazywa ten <laughs> orzech włoski albo coś? Śmiesznie to wygląda. Nieźle, nieźle, nieźle. K dwa B się postarał.